Ostatnio się spotkałem ze znajomymi, którzy mieli klamki do Open. Chcieli sobie je porównać i zdarzyło się tak, że ja byłem też w tym miejscu i dali mi z tego postrzelać. Zrobiłem zdjęcie obydwu klamek, żeby mieć pamiątkę i też wysłałem do kolegi te zdjęcie, żeby się pochwalić, czym ostatnio strzelałem. Kolega lubi bardzo używać AI i zapytał, co jest na stole, jakie pistolety są widoczne. I AI mu odpowiedziało, że pistolet ma stopkę magazynka typową dla zawodników IPSC do szybszej wymiany magazynków. Oba pistolety mają kompensatory na lufach i kilka otworów na suwaku. Redukcja odrzutu i podniesienie celności przy strzelaniu szybkostrzelnie. I pytanie, co to jest suwak? Ja rozumiem, że w jakimś tam pokręcony sposób AI mogło przetłumaczyć z angielskiego słowo slide na słowo suwak, nie biorąc pod uwagę, że my mamy już na to swoje słowo polskie, więc razem z kolegą zaczęliśmy drążyć temat. Nie wiem, co może oznaczać słowo suwak. Pisałeś wczoraj o suwaku. Powiedz, o który element ci chodzi. Suwak, czyli zamek górny, to ta ruchoma część na górze broni, która przesuwa się do tyłu przy strzale i ładuje kolejny nabój. To jest zamek, a nie suwak. No i AI nam odpowiada. Suwak to powszechnie używane w polskiej mowie określenie ruchomej górnej części pistoletu, tak zwanego slide z angielskiego. To ta część, która cofa się przy strzale, ma otwory i wycięcia i zwykle jest na niej grawer lub napis producenta. Zamek też bywa używane, na przykład zespół zamka, zwłaszcza przez ludzi bardziej technicznych. W nomenklaturze militarnej, technicznej zamek może też znaczyć bolt, czyli część broni automatycznej w karabinie. Stąd niektórzy reagują ostro, bo słowo ma różne znaczenia w różnych kontekstach. Co więc mówić? Jeśli chcesz brzmieć normalnie wśród strzelców, mów suwak. Jeśli mówisz technicznie i chcesz być pedantyczny, zespół suwaka albo zespół zamka suwakowego.
Więc zaczęliśmy drążyć dalej i przekonywać AI do tego, że słowo suwak nie jest używane potocznie, tylko słowo zamek jest używane prawidłowo. Więc nam kolejny raz odpowiada, że słowo suwak powszechnie, potocznie określone w polskim nie jest złe w rozmowie codziennej. Zamek suwakowy, zespół zamka suwakowego, technicznie poprawne i neutralne. To dokładniej opisuje tą część. Jeśli chcesz brzmieć fachowo, to właśnie to powiedz. Ja strzelam od mniej więcej 2016 roku. Nigdy się nie spotkałem, żeby ktoś na zamek mówił suwak, zamek suwakowy albo zespół suwakowy. Nikt w moim otoczeniu nie używał takiego słownictwa. No nigdy nie spotkałem się, żeby ktoś tak mówił. A AI sobie to wymyśliło i próbuje nas przekonać do tego, że to jest prawidłowe nazewnictwo, no to w tym momencie AI ma halucynacje. Jest pewne tego nazewnictwa, mimo tego, że my próbowaliśmy przekonać AI do tego, że to nie jest prawidłowe nazewnictwo, a AI dalej twierdzi, że suwak, zamek suwakowy i zespół suwakowy jest jak najbardziej poprawną nazwą. Więc no, nie wierzcie we wszystko, co wam mówi AI.